Filabora Boxing Night jeden już dziesiątego lutego w hali Domu Sportu w Dębicy zapłonie ring, bo do Dębicy wraca boks. Zgromadzeni kibice spragnieni pięściarstwa zobaczą sześć zawodowych pojedynków, ale nie zabraknie również boksu olimpijskiego, który przed laty był powodem wielkiej dumy w Dębicy. W walce wieczoru Filabora Boxing Night jeden wystąpi były wielokrotny mistrz świata w kickboxingu, a aktualnie pięściarz grupy Knockout Promotions Łukasz Pławecki. Między linami zaprezentują się zawodnicy między innymi z Tarnowa, Dębicy, Mielca czy Nowego Sącza, Lisiej Góry czy Krakowa. Ostatnie bilety są dostępne u zawodników lub w Akademii Boksu. Zanim jednak emocje rozpoczną się na dębickim ringu, bardzo serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej promującą Filabora Boxing Night jeden. Ja nazywam się Karol Garncarz i będę mieć przyjemność prowadzić konferencję, jak i samo wydarzenie w lutym. Dziękuję wszystkim naszym partnerom i sponsorom na czele z szefem Filabora Promotions Wiesławem Kołpą. Wśród naszych dobroczyńców i partnerów znajdują się również Miasto Dębica, Magazin, Restauracja Czarny Sezam, firma Arkan, Reha Medica, Curyło Projekt, Salon Akademii, Charakterni, Hyperion Energy, Polska Unia Boksu oraz Knockout Promotions i Akademia Boksu w Lisiej Górze, a gościć będziemy oczywiście na obiektach Mosiru Dębica. Patronat medialny nad galą objęły Boxer kropka org, R D N Małopolska oraz Ilustrowany Kurier Codzienny. Dziś witam wszystkie media, które dołączyły do nas w siedzibie firmy Filabora w Lisiej Górze, ale w pierwszym panelu bardzo serdecznie chciałbym powitać osoby najważniejsze, osoby, które odpowiedzialne są za to, że właśnie dziesiątego lutego będziemy przeżywać te emocje na ringu w Dębicy. Serdecznie witam em, promotora Filabora Promotions, pana Wiesława Kołpę. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Oraz witam trenera Akademii Boksu w Lisiej Górze, Adama Wójcika.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panowie, od was rozpoczniemy pytania, jeśli chodzi o dzisiejszą konferencję. Później przejdziemy oczywiście do bohaterów, którzy wystąpią już na ringu, ale jak dobrze wiemy, żeby pięściarze mogli wyjść do ringu, potrzeba trochę tej organizacyjnej pracy wykonać. Pierwsze pytanie więc do pana promotora. Dziękujemy za gościnę w Lisiej, za gościnę w Lisiej Górze, ale wszyscy spoglądamy już na Dębicę i na to, co będzie się działo dziesiątego lutego. Jak oceni pan promotor dotychczasowe przygotowania? Czy jest zadowolony z tego, co się do tej pory wydarzyło?
Oczywiście tak, jesteśmy zadowoleni, bo tutaj y, trener y, wykonuje też kawał dobrej roboty, cała w ogóle y, grupa zaangażowanych y, jest do tego ludzi, bardzo im dziękujemy. Wszystko idzie bardzo dobrze, myślę, że jest prawie wszystko dopięte na ostatni guzik, także y, czekamy na y, tylko tak naprawdę galę i mam nadzieję, że będą duże emocje.
Trenerze, do Ciebie pytanie teraz. Warto zaznaczyć, że doszło do małej zmiany, jeśli chodzi o kartę walk, bo początkowo promowany był Artur Górski jako bohater main eventu. Teraz nastąpiła zmiana, w jego miejsce wskoczył Łukasz Pławecki. Czym to jest podyktowane?
Znaczy, może, być może nie podyktowane, bo tutaj mieliśmy w planach dwie walki wieczoru Łukasza Pławeckiego, siedmiokrotnego mistrza świata w kickboxingu, oraz Artura Górskiego. To są y, zawodnicy nasi tutaj topowi, których promujemy i chcielibyśmy tutaj y, transparentnie ich pokazywać.
To w takim razie czemu nie zobaczymy Artura na gali w Dębicy?
Artur pierwotnie miał zaboksować tutaj z Argentyńczykiem z Buenos Aires. Zawodnik ten niestety nie zaboksuje na naszej gali, nie zawita na naszej gali, być może na kolejnych galach zaprosimy tego, tego zawodnika z dobrym rekordem. Artur dostał bardzo dobrą propozycję od Knockout Promotion, od, od, swojej, od swojej grupy promotorskiej, żeby zawalczyć w walce wieczoru z Adamem Balskim o, o pas franczyzowy W B C, który frankofoński, który, który również tutaj wprowadza go na te głębsze wody i jeśli wygra tą walkę, ja sądzę, że wygra, będzie walczyć, będzie w pierwszej trójce rankingu W B C.
Frankofoński.
No, gdybyśmy nie wierzyli, to byśmy tej walki nie brali i, i na pewno takiego kąsku jak boksowania na Filabora Promotion byśmy nie, nie, nie lekceważyli. Co oznacza, że, co nie oznacza, że Artur nie, nie zawita na, na naszych galach, tutaj na galach pana Wiesława.
Łukasz Pławecki w takim razie będzie tym ostatnim pięściarzem, który będzie wychodził tutaj do ringu. Na pewno szykują się też spore emocje, bo do tego Łukasz przyzwyczaja w swoich pojedynkach.
Łukasz w każdym pojedynku przyzwyczaja swoich, znaczy już przyzwyczaił swoich kibiców, wielkie grono swoich kibiców do dużych sportowych emocji. To jest, to jest, że tak powiem, postać już taka bardzo znana, rozpoznawalna tutaj nie tylko w Polsce, bo i w kickboxingu znają go w różnych, na różnych innych kontynentach. To jest, to jest zawodnik kompletny. Wydaje mi się, że teraz to, to co robi w boksie, no to już dla niego to już jest takie e, na pewno chce iść w inną stronę. Teraz, teraz na pewno ma, z tego co z nim rozmawiam, tak na treningu rozmawiamy, to ma taką chęć, żeby zdobyć coś w tym boksie. Czyli chciałby jeszcze sięgnąć po jakiś pas na pewno w boksie. Także no ja sądzę, że jest w stanie to zrobić.
Panie promotorze, będziemy gościć dziesiątego lutego w Dębicy. Ostatnio też delegacja Filabora Promotions gościła właśnie w Urzędzie Miasta Dębica. Skąd w ogóle pomysł, by to właśnie na Dębicę postawić i z jakim przyjęciem się Państwo spotkali, jeśli chodzi o władze tego miasta?
Stawiamy na Dębicę, dlatego że Dębica jest kolebką boksu. Jest tam Klub, który istnieje od pewno dziesięciu lat. <clears throat> Mieli dużo bardzo fajnych wychowanków. No i generalnie jesteśmy bardzo mile zaskoczeni po wizycie ost- ostatnio u pana burmistrza Dębicy. Wszyscy się cieszą, że organizujemy taką galę, wszyscy nam służą pomocą. Szkoda, że nie działa tak miasto Tarnów.
Mamy nadzieję w takim razie, że to będzie przykład dla Tarnowa, jak warto wspierać lokalne inicjatywy.
No, mam nadzieję, że tak będzie, ale na dzień dzisiejszy w Tarnowie jest ogromny opór, żeby organizować jakąkolwiek imprezę i nie bardzo tego rozumiemy. Dzisiaj otwarta jest tutaj nasza gmina bardziej niż miasto Tarnów.
Trenerze, boks wraca do Dębicy. Czy ta gala, czy ten event Filabora Boxing Night jeden spowoduje, że to miasto znów rozkocha się w boksie?
Ja sądzę, że nie muszą się rozkochać, oni zawsze kochali boks i, i tam na Podkarpaciu to zresztą widać po tych zawodnikach, po tej młodzieży, jak się rozwijają, jak również u nas tutaj w Małopolsce. Sądzę, że oni od zawsze kochali boks i, i na pewno będziemy mieli mnóstwo kibiców z tamtych rejonów, którzy będą dopingować tutaj naszych lokalnych zawodników.
Promotorze, emocje już na pewno rosną, bo tylko kilkanaście dni nas dzieli od, od tego wydarzenia.
No ja myślę, że na pewno. Ja mam nadzieję, że generalnie wszystkie bilety zostaną sprzedane, że będą bardzo fajne walki, no i będzie to takie bardzo fajne widowisko.
Trenerze, w takim razie ostatnie pytanie, jak idzie sprzedaż biletów? Czy jest trener zadowolony z tego, jak zawodnicy spisują się, jeśli chodzi o, o sprzedaż?
Wprowadziliśmy tutaj z panem Wiesławem taki, taki format właśnie angielski, gdzie zawodnicy po prostu, żeby boksować na, na tych galach tutaj, no muszą się sprawdzać i sprzedawać bilety. Jeśli któryś z zawodników nie, nie sprawdza się i nie przyciąga tej publiczności, to ja sądzę, że no nie ma co promować takiej osoby, która pojawi się na chwilę i później zniknie. Jeśli my mamy w tej chwili Gabriela Blezienia, Pawła Roga, mamy tutaj Łukasza, Dominika, którzy potrafią, Artura również, którzy potrafią sprzedać wiele biletów, no to sądzę, że każdy z promotorów chciałby mieć takich zawodników, którzy będą inwestować nie tylko w siebie, ale również w grupę, która pokazuje ich transparentnie właśnie, jak choćby na takich konferencjach i na eventach, które planujemy i, i sądzę, że wszystko wyjdzie tak, jak się należy.
Panowie, dziękuję bardzo w takim razie za pierwszy panel. Odliczamy już do tego, co wydarzy dziesiątego lutego w Dębicy. Filabora Boxing Night jeden. Hala Domu Sportu, Mosir, Dębica. Do zobaczenia.
Drugi panel konferencji prasowej promującą Filabora Boxing Night jeden, czyli powrót zawodowego boksu, powrót boksu do Dębicy, który odbędzie się już dziesiątego lutego w hali Domu Sportu na arenie Mosiru Dębica, właśnie tam, właśnie w tym mieście, które kocha boks, które ma dużą e, historię, jeśli chodzi o ten sport, dlatego Filabora Boxing Night, Filabora Promotions wybrała właśnie to miasto, by tam zorganizować swoją pierwszą galę boksu. Ze mną już dzisiaj są bohaterowie, e, ci, którzy wyjdą do ringu. W poprzednim panelu miałem, był ze mną promotor, był ze mną trener, który też pełni rolę organizatora tego eventu. Teraz pora na zawodników, na tych, którzy dadzą show zgromadzonej licznie publiczności, ale jeśli chodzi o bilety, o sprzedaż, zaraz o tym porozmawiamy. Witam byłego mistrza świata, wielokrotnego mistrza świata w kickboxingu, aktualnie zawodnika Knockout Promotions, Łukasza Pławeckiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Obok Łukasza Dominik Taraszka, który zaliczy swój zawodowy debiut. Dzień dobry.
Witam wszystkich.
Obok mnie bohater prosto z Dębicy, Dębiczanin Gabriel Blezień.
Cześć, witam serdecznie wszystkich.
I stawkę zamyka Paweł Róg prosto z Mielca. Cześć, Paweł.
Cześć, witam.
E, Łukasz, od ciebie rozpocznę w takim razie, bo ty wychodzisz jako ostatni do ringu. E, ty będziesz miał tę przyjemność walczyć w walce wieczoru. To jest drugi z rzędu tak naprawdę dla ciebie main event w zawodowym boksie. Co robisz, by ten wieczór w Dębicy był dla ciebie udany, magiczny? Jak chcesz rozkochać tę dębicką publiczność?
To będzie drugi z rzędu main event, w sumie trzeci, który w, w boksie będę toczyć, ale jestem przyzwyczajony z kickboxingu. Nieraz miałem walki wieczoru, wiem, jakie to jest duże wydarzenie, jaka to jest presja dla zawodnika i cieszę się, bo to jeszcze tym bardziej motywuje. Jeśli chodzi o Dębicę, to będzie duże show. Nie ukrywam, zawsze to powtarzam, chcę znokautować swojego rywala i będę dążył do tego od, od pierwszych sekund pojedynku. Radzę nie mrugać. Wiem, że zawodnik jest podobnych warunków fizycznych do, do mnie, więc pewno spotkamy się na środku ringu. Pójdziemy na wymianę i zobaczymy, co będzie.
Mam nadzieję w takim razie, żeby te plany się spełniły. Gabriel, pytanie teraz do ciebie. Powiedz proszę, walczysz w swoim mieście, tak jak wspominałem na początku, boks wraca do Dębicy. Czy czujesz na sobie jakąś taką dodatkową presję i po prostu czy walka u siebie to plus czy minus?
Wiesz co, na pewno walka u siebie to taki będzie dla mnie dodatkowy dreszczyk emocji. Walka przed swoją publicznością, dodatkowy, do, dodatkowa presja, dodatkowy stres, ale tak jak Łukasz powiedział, dla mnie też to będzie dla mnie bardziej motywujące. Yy, dlatego myślę, że fajnie będzie pokazać się przed własną publicznością i zaprezentować swoje umiejętności i pokazać najlepszą wersję siebie samego.
Po, pociągnę to pytanie dalej. Powiedz proszę, czy odbiło się to takim fajnym echem wśród twoich znajomych, wśród rodziny, że właśnie, właśnie w Dębicy wejdziesz do ringu?
Wiesz co, na pewno, bo tak naprawdę jeśli chodzi o boks zawodowy, to dla Dębicy to będzie taki debiut. Dlatego myślę, że dużo osób przyjdzie na takie wydarzenie oglądnąć, bo przed tym to w Dębicy tylko były takie bardziej amatorskie gale, bardziej boks olimpijski. I tak jak mówię, debiut w boksie zawodowym, więc myślę, że hala będzie pełna i no Dębica, Dębica zapłonie dziesiątego.
Paweł, do ciebie teraz pytanie, bo wracasz po dobrych kilkunastu miesiącach rozbratu z ringiem. Powiedz, jak przygotowania minęły do tego powrotu między liny i czy po prostu Paweł Róg się na mnie zastał?
Myślę, że aż tak się nie zastałem. Kurczę, jestem przygotowany. Dwa miesiące ostro zasuwamy. Z chłopakami dużo sparujemy, z trenerem wymyśliliśmy już taktykę mniej więcej. Wiemy, że przeciwnik na pewno będzie wyższy, bo wygląda na szczupłego, także powinien mieć dobre warunki fizyczne. Skrócimy dystans i będziemy ubijać, że tak powiem.
Jesteś z Mielca, to niedaleka odległość, jeśli chodzi o Dębicę. Na pewno też przyciąga to twoich fanów, kibiców, znajomych.
No tak, myślę, że duża ilość ludzi pojedzie od nas z miasta. Dużo chłopaków z klubu chce się wybrać, ze Staszowa, z Sanoka chłopaki się wybierają, także dużo znajomych ma się pojawić na tej gali, więc myślę, że będzie fajny doping i będzie gorąco, że tak powiem.
Zawodnik z Lisiej Góry, wejdziesz po raz pierwszy w swojej zawodowej karierze do, do ringu. Jakie emocje ci towarzyszą, opowiedz?
No tak, coraz bliżej do, do gali. Lekki stresik jest, ale przede wszystkim y, adrenalina. Y, to uczucie lubię najbardziej w tym boksie.
Mamy nadzieję w takim razie, że tej adrenaliny ci nie zabraknie. E, czyli rozumiem, ciężkie treningi teraz e, i wszystko podyktowane już pod samą galę.
Dokładnie tak.
Łukasz, e, wracamy do naszego main eventera. E, wiemy, że zawsze masz za sobą duże grono kibiców, bo przez lata tej kariery w kickboxingu e, zapracowałeś sobie na to, by ci kibice jeździli. Ostatni raz, gdy widzieliśmy się w Mrągowie, e, to mówiłeś, że ta odległość troszkę tych kibiców zmniejszy. Teraz tak naprawdę z Nowego Sącza do Dębicy aż tak daleko nie jest, więc obstawiam, że duże grono przyjedzie za tobą.
Tak, nie jest duża odległość, aczkolwiek jest to jakieś tam powiedzmy półtorej godziny drogi. Dzisiaj przywiozłem pierwszą partię stu biletów moich kibiców, którzy będą na gali, więc to już, to już gwarantuję, że będzie duży doping, a jest jeszcze dwa tygodnie do gali, sprzedaż biletów cały czas trwa. Ja wiem, że będę miał e, tam swoich ludzi, że tak powiem, przy sobie wokół ringu i e, na trybunach, e, ale też e, mam dużo kibiców czy znajomych w ogóle z Małopolski, z Podkarpacia, którzy wiem, że będą, a nawet mi nie dają znać. Także sporo ludzi na pewno przyjedzie na moją walkę.
Łukasz, trener Adam Wójcik na początku powiedział, że razem z promotorem wpadli na taki angielski styl, można powiedzieć, sprzedaży, jeśli chodzi o ten pojedynek. Ty swoje już w sporcie W sportach walki widziałeś. Rzadko się to zdarza w, w polskim boksie, bo zazwyczaj jest to bileternia, która po prostu udostępnia bilety, a tutaj się to troszkę inaczej potoczyło, że to właśnie zawodnik przyciąga to swoje grono kibiców i to na pewno też gwarantuje duże emocje.
Tak, to gwarantuje duże emocje, gwarantuje to, że na gali słychać tych kibiców, ale przede wszystkim też weryfikuje zawodników i e, promotorzy wiedzą, na kogo warto też stawiać pod tym kątem takim medialnym i moim zdaniem to jest bardzo dobre rozwiązanie i e, oby ono zostało czy w Filaborze, czy w innej organizacji zostało wdrożone.
Gabriel, pytanie do ciebie, ponieważ boks wraca do Dębicy. Wspomniałeś o tym, że wcześniej odbywały się tam za, walki olimpijskie, boks amatorski. Teraz po raz pierwszy debiutuje gala zawodowego boksu. Liczysz na to, że Dębiczanie jakby na nowo zakochają się w tej dyscyplinie?
Wiesz co, może nie wraca, bo boks w Dębicy jest cały czas, może nie zawodowy, ale olimpijski i cały czas są różnego rodzaju eventy organizowane w boksie olimpijskim. Tak jak mówiłem, w boksie zawodowym to jest debiut. Myślę, że ta gala dziesiątego lutego bardziej przyciągnie kibiców boksu, jeszcze bardziej w Dębicy, jakby nowych kibiców boksu i po prostu ludzie, którzy będą brali udział w tym wydarzeniu, na długo go zapamiętają.
Paweł, trenujesz, pracujesz, a do tego ostatnio w twoich social mediach widzimy, że wałek z farbą też nie jest ci obcy. Powiedz, jak idą przygotowania, bo wiem, że otworzyliście w Mielcu nowy klub bokserski. Opowiedz, jak, jak wygląda takie otwarcie gymu.
Wiesz co, tak naprawdę to otworzyliśmy się tak trzy miesiące temu, cztery, ale za około dwa trzy tygodnie wprowadzamy się na nową salę. Musimy ją wykończyć, dlatego cały czas malujemy, szpachlujemy, wieszamy banery, worki.
Czy pięściarzom żadna praca nie jest obca?
Dokładnie. No co, trzeba pracować, trenować, prowadzić jeszcze chłopakom treningi. Zasuwamy cały czas i tyle, nie ma innego wyjścia.
Kiedy macie, macie jakiś taki deadline, jeśli chodzi o otwarcie klubu? Będziecie jakoś to e, otwierać? Bo tu mam, e, chcę dążyć do tego, że tu Dębica e, gala boksu, a tu zaraz w Mielcu może się pojawić nowe, nowe miejsce tak naprawdę na tej pięściarskiej mapie.
Kurczę, tak naprawdę chcemy w ciągu dwóch, trzech tygodni otworzyć już salę dla wszystkich, wprowadzić grafik, no i zasuwać, żeby rosły kolejne pokolenia tych młodych bokserów.
Też jesteś strażakiem, zazwyczaj ubierasz ten strażacki uniform po to, by ten ogień gasić, a teraz twoim zadaniem będzie w, ten, w tym ringu ten ogień wzniecić. Jak, jakie to uczucie?
No tak, y, lubię być w centrum uwagi, lubię, jak to się dzieje, także <clears throat> y, Będę chciał y, pokazać się jak najlepiej, jak najlepiej ze strony mojej. Y, Będę chciał połączyć to wielkie wydarzenie z odrobiną zabawy, żeby kibicom się to dobrze oglądało. I trzeba być dobrze przygotowanym i dam siebie wszystko w stu procentach.
Trzymamy kciuki w takim razie, aby wszystkie te obietnice naszych pięściarzy się e, sprawdziły. E, Łukasz, ostatnie pytanie jeszcze chciałbym tutaj rzucić do ciebie. Co chce w boksie zawodowym osiągnąć Łukasz Pławecki?
Chcę zapisać się na kartach historii. Chcę zostać zawodnikiem, który będzie wspominany, o którym będzie można coś poczytać, może oglądnąć. Po prostu chcę zostać kimś w tym boksie. A tak
To nie wystarczy ci to, co osiągnąłeś w kickboxingu?
wystarczy, w kickboxingu wystarczy, <laughs> ale w boksie nie. <laughs> Chciałbym zdobyć jakiś tytuł, pas, coś, coś, o czym się będzie później mówiło. Może to będzie jakaś walka, którą się będzie też wspominało, jakaś mega. Chcę się zapisać na kartach historii.
Szanujemy taką ambicję. Trzymamy oczywiście kciuki, żeby twoje plany się spełniły. Filabora Boxing Night jeden już dziesiątego lutego w Dębicy. Ring zapłonie, to już dzisiaj zweryfikowaliśmy to, o czym wspominał Dominik. Trzeba ten ogień wzniecać, aby ten dym unosił się nad dębicką halą, by te emocje wychodziły po prostu z hali Domu Sportu w Dębicy. Ostatnie bilety są jeszcze dostępne u zawodników, których widzieliście Państwo tutaj na konferencji. Oczywiście to nie cały skład, który wyjdzie do, do ringu w Dębicy dziesiątego lutego. U nich są dostępne bilety lub w Akademii Boksu w Lisiej Górze. Wszelkie informacje oczywiście znajdziecie na Facebooku Filabora Promotions. Dziękujemy jeszcze raz naszym partnerom, którymi są Miasto Dębica, Magazin, Restauracja Czarny Sezam, firma Arkan, Reha Medica, Curyło Projekt, Salon Akademii, Charakterni, Hyperion Energy, Polska Unia Boksu oraz Knockout Promotions i Akademia Boksu w Lisiej Górze. Gościć będziemy oczywiście na obiektach Mosiru Dębica, a patronat medialny nad galą objęły Boxer kropka org, R D N Małopolska oraz Ilustrowany Kurier Codzienny. Dziękujemy dzisiaj za obecność podczas konferencji prasowej promującej Filabora Boxing Night jeden. Widzimy się w Dębicy. Panowie, dziękuję za obecność.